W dzisiejszym odcinku na kanale Do Roboty opowiem Wam, ile trzeba się uczyć, żeby zostać adwokatem, jak wygląda ta praca oraz ile na tym wszystkim da się zarobić. Więc co? Do roboty! Marihuanę czy coś takiego i nagle wyrok jest 7 lat, czyli papugi. Kto wszczyna lub wprowadzi wojnę napastniczą.
Dla mnie zawsze podstawą jest mój czas. Rozprawy online to jest totalna nowość. No możesz spalić flagę publicznie, no i to chyba już jest to.
Na przykład publicznie? Aha. Dzisiaj na kanale Do Roboty jest ze mną Łukasz, witam Cię serdecznie, który opowie nam o pracy, no właśnie, radcy prawnego, adwokata?
Witam, dzień dobry. Adwokata oczywiście.
Adwokata, czyli papugi tak zwanej.
Niektórzy tak nas nazywają faktycznie, zwłaszcza z takiego światka przestępczego funkcjonuje takie określenie adwokata, bo adwokat odróżnia się od radcy przede wszystkim tym, że broni w sprawach karnych.
Okej.
To jest taka nasza domena adwokacka. My bronimy przestępców. W tej chwili po zmianie pewnych przepisów radcy też mogą bronić przestępców, no ale jakby to jest nam przypięte. Ten papuga, ten adwokat wyróżnia nas od radców kolor togi.
Mhm.
My mamy kolor zielony, a radcy mają niebieski.
No właśnie, tak.
Toga to jest nasz strój urzędowy. W sądzie musimy w nim występować.
Czyli równie dobrze mógłbyś iść po prostu w garniturze do sądu, ale jako że jesteś adwokatem i jest ta cała otoczka, no to trzeba tą togę założyć.
Niedawno mieliśmy stulecie. To jest mój strój urzędowy, więc na sali rozpraw muszę w nim występować.
Musisz.
Tak, no zdarzyło mi się, że gdzieś tam togi się zapomniało. Ostatnio w Warszawie byłem, nie wziąłem tej togi, jakoś zapomniałem. Wszedłem na salę, no to sąd mi zwrócił uwagę, że panie mecenasie, no gdzie jest toga?
O, okej. Tu jesteśmy w waszym biurze. Najpierw pokaż mi i moim widzom, jak to wygląda, gdzie widzicie się z klientami, gdzie poruszacie wszystkie tematy.
Tak. Okej. Jesteśmy w kancelarii. Jesteśmy małą kancelarią, to trzeba powiedzieć. Natomiast no, nie jesteśmy mikrokancelarią. Tu jest nasz pokój, w którym przyjmujemy klientów. On jest troszeczkę odseparowany od reszty kancelarii <clears throat> z tego względu, że tajemnica adwokacka, ochrona danych osobowych jest dla nas bardzo istotna. Klient wchodzi od wejścia, ma bezpośrednio wejście tutaj i no, generalnie zamykamy drzwi i mamy spotkanie z klientem. Tutaj też odbywamy spotkania różnego rodzaju, nie wiem, mogą się odbywać jakieś rozmowy ugodowe, kiedy spotykają się dwie strony danego sporu i próbujemy się tutaj jakoś porozumieć.
Mhm.
No tutaj podpisujemy pełnomocnictwo, tutaj oglądamy dokumenty, kompletujemy je, później zakładamy akta, ale to zaraz o tym będziemy mówić. No tutaj też odbywamy spotkania takie, można powiedzieć, robocze, bo nasz zespół oczywiście się rozwija, jest tablica, jakieś pomysły, bo jesteśmy, czy staramy się być nowoczesną kancelarią w tradycyjnym wydaniu, można powiedzieć, albo odwrotnie.
Mhm.
Zawód adwokata jest poniekąd tradycyjnym, takim można powiedzieć eleganckim zawodem, który się kojarzy z No właśnie z takim, można powiedzieć, dostojeństwem pewnym.
Mhm, tak.
Natomiast no, z racji tego, że mamy takie czasy dynamiczne, jakie mamy, no to ta nowoczesność
No tak. Teraz najlepiej przez Facebooka by się było kontaktować niż na miejscu w ładnej, eleganckiej kancelarii, prawda?
wchodzi dość mocno. Dokładnie, dokładnie.
Więc cały czas to idzie do przodu.
Poza tym też patrząc z takiego zawodowego punktu widzenia, rozprawy online to jest totalna nowość, czyli siedzimy w kancelarii, odbywa się tutaj rozprawa, co ciekawe, trzeba ubrać togę <laughs> i kamerka, trzeba wstać, jak sąd wyrok wydaje.
<laughs> Okej.
No takie dość zabawne historie.
No i przestępcy na przykład, których bronicie, czy próbujecie wybronić, oni też tu przychodzą, czy jak to wygląda? Czy oni...
No wiesz co, no to zależy, czy nie jest przypadkowo tymczasowo aresztowany taki przestępca. Natomiast klienci zasadniczo tutaj przychodzą, ja staram się, żeby ten klient jednak tutaj przyszedł, żeby poczuł tą atmosferę. Nie, raczej nie preferuję spotkań, nie wiem, gdzieś na mieście, przy kawie.
Mhm.
No, klient to klient, nie? Spotykamy się tu, tutaj też mamy odpowiednie miejsce, żeby porozmawiać, żeby przedstawić ten cały problem, no bo u nas troszeczkę jak na spowiedzi. Jeżeli ktoś przychodzi do adwokata z problemem, no to musi powiedzieć wszystko, to bardzo ma istotne znaczenie często, zwłaszcza w sprawach karnych, kiedy no, ta linia obrony musi trzymać się tego, co tak naprawdę się wydarzyło. No niestety natura ludzka jest taka, że każdy gdzieś tam siebie wybiela.
No tak.
Często trudno zmobilizować do tego, żeby mówili prawdę.
No i co wtedy robicie? No ty musisz wybronić człowieka, czyli musisz udowodnić, powiedzmy, że on czegoś nie zrobił, a jak zrobił naprawdę i próbuje to owijać w bawełnę, to gdzieś tu jest...
No właśnie, no właśnie. Ja jestem od tego, żeby ten człowiek, jak powie mi prawdę, znalazł takie argumenty, żeby albo, jeżeli się da, to go wybronić, czyli oczyścić z zarzutów, bo dany stan faktyczny nam na to pozwala, albo przynajmniej zrobić tak, żeby te skutki tego czynu były jak najniższe.
Mhm.
No, generalnie mam obowiązek wykonać wszystko, co jest w interesie klienta.
No właśnie, tutaj wiem, że to dopiero początek odcinka, jeszcze będziemy o tym rozmawiać, ale już na samym początku ciekawi mnie właśnie fakt, jak ty do tego podchodzisz, czyli wiesz, przychodzi przestępca, nie wiem, powiedzmy kogoś zabił, zrobił coś złego, no i przychodzi do ciebie, płaci pieniądze, wiadomo, żebyś ty, nie wiem, złagodził jego wyrok, postarał się, żeby go wybronić, to jak ty się czujesz w tej roli typu adwokat diabła, że on jest przestępcą, a mimo wszystko ty musisz działać, żeby zmniejszyć na przykład wyrok.
Mm. Tak, tak. No to jest moja praca, ja tak do tego podchodzę. Ja oczywiście jakieś, bo pewnie to masz na myśli, jakieś dylematy etyczne, czy mam.
No tak, na przykład.
No, ja jestem człowiekiem i tą etykę mam taką na moim zdaniem wysokim poziomie, więc wiadomo, że gdzieś tam z tyłu głowy jest to zastanowienie się, czy ja dobrze robię, czy faktycznie on zrobił komuś krzywdę, powinien za to odpowiedzieć.
Mhm.
Natomiast no, ja to traktuję, wyłączam to, staram się to wyłączyć i no, mam określone zadania jako adwokat.
Mhm.
Mam wykonać, i to jest ważne Bo to wynika z kodeksu postępowania karnego. Ja mogę przedsiębrać tylko i wyłącznie czynności na korzyść oskarżonego. Ja nie mogę mu w żaden sposób zaszkodzić.
Mhm.
Takie czynności, gdyby do tego zmierzały, to po pierwsze są nieważne, po drugie mogę się narazić na odpowiedzialność dyscyplinarną. Ja mam obowiązek wykonać wszystko, żeby no, ten proces skończył się dla niego najlepiej, jak tylko da się, o, tak bym powiedział.
Okej. Przenieśliśmy się teraz do biura. Może nie jest to takie biuro, jak w filmach widzimy, wiesz, wszędzie jakieś książki, akta i tym podobne. Jest to nowoczesne biuro, dwa monitory, komputer.
Tak. Tak, no w zasadzie to są nasze narzędzia pracy aktualnie. No tak to wygląda.
No i tutaj właśnie zaczynamy od tego, jak zacząć pracę adwokata. Powiedzmy, kończymy liceum, chcemy iść w tą stronę i jakie kolejne kroki musimy poczynić.
Żeby zostać adwokatem, trzeba skończyć studia prawnicze. Zdecydowanie trzeba je skończyć. W tej chwili mamy nadal jednolite studia prawnicze, czyli pięcioletnie studia. I to jest chyba jeden z nielicznych takich kierunków, gdzie mamy faktycznie niepodzielone te studia.
Mhm.
Zdać oczywiście egzamin magisterski, zdobyć tytuł magistra, no i wybrać tą swoją ścieżkę zawodową, typową zawodową prawniczą. Żeby zostać adwokatem zaraz po studiach, trzeba skończyć aplikację.
No właśnie, wiele się słyszy o tej aplikacji.
Więc po tych studiach, tak.
Aplikacja to jest praktyka, tak jakby?
Aplikacja to jest nauka połączona z praktyką. Odbywają się zajęcia i teoretyczne, i praktyczne. Organizuje aplikacje w przypadku adwokatów czy radców Izba. U nas funkcjonuje izba w Katowicach adwokacka, tam się odbywają zajęcia.
Czyli to jest po 5 latach nauki.
Po 5 latach studiów jeszcze 3 lata aplikacji w tej chwili. Za moich czasów to było nawet 3,5 roku, a przedłużyło się nawet do 4. Po zakończeniu aplikacji, zdaniu tam poszczególnych corocznych egzaminów, tak przynajmniej u adwokatów jest, wiem, że u radców jest troszeczkę inaczej, tam tych egzaminów jest więcej. Zdaje się egzamin zawodowy, egzamin adwokacki, który jest w tej chwili złożony z dwóch części, test i praktyczne case'y do rozwiązania, chociaż nie, testu chyba już nie ma od tego roku.
Mhm.
No i cóż, no jeżeli zdobędzie się tytuł adwokata, no to można tą pracę rozpocząć.
Po 8 latach mniej więcej.
Istotne, no w zasadzie tak. Co istotne, adwokat, żeby wykonywać tą swoją działalność, musi założyć albo spółkę, albo swoją jednoosobową działalność. Z tego względu, że zawód adwokata nie można wykonywać w stosunku pracy, ani żadnym stosunku podległości.
Okej, czyli nie można pracować jako adwokat.
Nie możesz być zatrudniony.
Aha.
Dlaczego? Z tego względu, że adwokat jest zawodem, który jest niezależny. Ta niezależność jest bardzo istotnym atutem zawodu adwokata. No, wynika to przede wszystkim z tego, że my mamy dbać o interes klienta i nie odczuwać żadnego wpływu od kogoś. Dla nas istotnym jest to, że nam nikt nie może powiedzieć, co mamy w takiej sytuacji robić.
Okej.
My jesteśmy wolnym zawodem.
Ale jak jest na przykład kancelaria adwokacka, gdzie pracuje powiedzmy 6-7 osób, to każdy jest osobną firmą.
Wiesz co, akurat u nas to tak funkcjonuje, to ciekawe, że tak trafiłeś w sedno, jeżeli chodzi o tutaj naszą działalność, bo tutaj funkcjonuje w tej chwili już 4 samodzielnych adwokatów i każdy z nich ma swoją działalność.
Aha. Okej.
My możemy się zrzeszyć, tworząc jakąś spółkę i wtedy ta spółka no, funkcjonuje jako ten przedsiębiorca, rozlicza, fakturuje. Natomiast my jako adwokaci no, tą swoją swobodę, niezależność i tak mamy, czyli te wszystkie czynności.
Czyli to jest fajne, bo to też trzeba właśnie zauważyć, że nie ma tak zwanej pracy adwokata, tylko to jest tak jakby wolny zawód.
Wolny zawód, tak się ładnie mówi o nas. Wykonujemy wolny zawód.
I właśnie, taki klient przychodzi, z jakimi najczęściej, jakie problemy to są, które rozwiązujesz?
Ojej, to cały wachlarz.
Aha.
Ja pracuję...
A takie najcięższe na przykład, które miałeś w swojej karierze pracy.
Wiesz co, ja już 12 lat jestem adwokatem i faktycznie tych spraw się przewinęło całe multum. Wydaje mi się, że najtrudniejsze ostatecznie chyba były te sprawy karne i rodzinne i co ciekawe, ja raczej stronię od tego typu spraw. Te karne jeszcze faktycznie funkcjonują, natomiast rodzinnych w ogóle nie robię. No to dla mnie jako człowieka to było <laughs> trudne o tyle, że musiałem, nie wiem, jakichś takich historii nieprzyjemnych słuchać rodzinnych.
Kto z kim i dlaczego, nie?
Dokładnie, dokładnie to.
Aha.
A
To czyli najbardziej lubisz jakie sprawy?
ja najbardziej lubię sprawy cywilne, gospodarcze.
Czyli na przykład jakiś taki przykład sprawy, że coś się stało, co na przykład?
Wiesz co, ja też lubię sprawy związane z nieruchomością, na przykład sprawy o zasiedzenie, gdzie trzeba przedstawić dowody na to, że jestem posiadaczem nieruchomości, od kiedy posiadam, odpowiednio przedstawić stan faktyczny i wykazać to, że jestem posiadaczem od 30 lat. To prowadzi do zasiedzenia.
Oho, czyli takie lajtowe sprawy.
No można powiedzieć lajtowe, ale dokładnie, dokładnie.
No, nikt nikogo nie zabił, nikt nikogo.
Nie ma takich ciężkich, powiedzmy, klimatów, tak bym to nazwał.
Mhm. I przychodzisz tutaj do biura codziennie od jakiejś godziny, masz jakieś wyznaczone ramy czasowe?
Wiesz co, niby nie, ale ja jestem taką osobą, że staram się porządkować. Tu mam pracę, kończę o pewnej godzinie i wychodzę i mam dom i rodzinę.
Mhm.
Jedną z cech adwokata jest odwaga. My musimy być odważni, zwłaszcza w tych sprawach karnych, ale nie tylko, bo przecież, nie wiem, w sprawie cywilnej, gdzie druga strona ma totalnie inny interes od mojego klienta, no trzeba też odważnie ten interes klienta prezentować, trzeba czasami się zmierzyć z przeciwnikiem, który może być też adwokatem, prawnikiem, czy też zwykłą osobą, który, nie wiem, no jest w jakiś sposób nieprzyjemny, niebezpieczny to może zbyt duże słowo, no ale zdarzają się różne sytuacje, różne, <laughs> zwłaszcza przy takich czynnościach powiedzmy terenowych, gdzie jest jakaś wizja na nieruchomości, jest sąsiad, z którym mój klient ma konflikt, no i nie wiem, no miałem taką na przykład sytuację, gdzie gościu podszedł, troszeczkę głowę ode mnie wyższy, troszkę starszy, no ale tak podszedł i tak no chciał mi lutnąć, tak <laughs> można powiedzieć.
Mhm. Mhm. Na początku rozmowy powiedziałeś, że zmierzymy się też z jakimś case'em, z czymś, co ty się mierzysz na co dzień.
Wiesz co, ja tak Ci chciałem zadać prosty i taki może troszeczkę zabawny case związany z prawem karnym, ale musielibyśmy wziąć kodeks ze sobą.
Mhm. No to weźmy.
Więc tak, tutaj mamy zbiór przepisów karnych, czerwony, ładny, a tutaj mamy zbiór cywilny. Jakbyś zakwalifikował taki czyn? Przychodzi grupa osób do Żabki.
Mhm.
Powiedzmy dwóch mężczyzn, dwie kobiety. Jeden z tych mężczyzn podchodzi do lady i mówi do kobiety, posługując się wulgaryzmami, my tutaj ich nie musimy przytaczać. Jeśli mi nie wyciągniesz pieniędzy z kasy, to cię zabiję, zrobię ci coś groźnego. Ona przestraszona wyciąga te pieniądze, daje mu, wszyscy wychodzą.
No to na pewno będzie kradzież, ale też będzie usiłowanie, nie, usiłowanie nie zabójstwa, ale może to jakiś czyn taki związany z groźbą zabójstwa.
Na pewno będzie kradzież. Groźba. No dobrze, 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 dokładnie. Czyli mamy, no mówisz dwa, można zakwalifikować do dwóch przepisów, ale no okazuje się, że jest w kodeksie karnym takie przestępstwo, które się nazywa przestępstwem rozboju.
No tak. Kto kradnie używając przemocy wobec osoby lub grożąc natychmiastowym jej użyciem albo doprowadzając człowieka do stanu nieprzytomności lub bezbronności, podlega karze pozbawienia wolności od 2 lat do 12.
Tak.
Tutaj jest nawet kto znaki graniczne niszczy, uszkadza, usuwa, podlega grzywnie karze ograniczenia wolności do lat 2. Albo kto publicznie znieważa prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, podlega karze pozbawienia wolności do 3 lat.
Przykład. O.
To też jest case, który był niedawno sprawdzany, prawda? Co pan powiedział coś o prezydencie, ale się okazało, że mógł tak powiedzieć.
Mm. Tak.
Case mamy za sobą.
Tak.
Jeden.
Tu no, pokażę Ci, jak wygląda biuro takie, w którym praca wre, można powiedzieć.
Okej, no tutaj są i akta, i papiery, i wszystko.
<laughs> Tak, tutaj papier. No, taka prawda, że w tych papierach to nie my. Komputer to faktycznie narzędzie pracy, natomiast te papierki są dla nas nadal bardzo istotne. Chociaż to się zmienia, bazy danych są wszędzie, wszystkie dane w chmurze przechowywane, tak jak mówiłem, te systemy sądowe też już operują na internecie. No ale tak jak widać, te papiery są dla nas ważne.
No tak, ale zawsze gdzieś tam czy w sądzie widać, że te akta są no mosiężne, zwykła sprawa powiedzmy kradzieży czy czegokolwiek i nagle 35 stron i ktoś to musiał napisać, ktoś to musiał przeanalizować, nie?
Zgadza się, zgadza się. To prawda. To prawda. Wydrukować też, no.
No, jest papieru. A tu porozmawiamy na kolejne tematy.
Tak jest, tak jest.
Łukasz, powiedziałeś, że jesteś w tej branży od 12 lat, mniej więcej. I co dalej? Jakie są w ogóle kierunki czy możliwości bycia adwokatem? Czy są jakieś awanse dalej? Czy cały czas po prostu będziesz pracował, chodził do sądu i rozwiązywał te problemy?
Okej, no adwokat to nie tylko taka praca, jak ja wykonuję i gdzie siedzę w kancelarii, chodzę do tych sądów. No w zasadzie możliwości są dwie. Albo wybierasz własną ścieżkę i idziesz, jesteś sam sobie panem, żeglarzem, okrętem, Albo wybierasz pracę w dużej kancelarii, bo tak naprawdę do tego się to sprowadza, ten drugi model. Ten pierwszy model, który ja wybrałem, no polega na tym, że ty tworzysz tą swoją bazę klientów, można powiedzieć, od zera. Ta ścieżka jest trudna, no bo wiadomo, że na tym rynku w tej chwili nie jest tak prosto. Ja zaczynałem, kiedy adwokatów na przykład w Gliwicach było 30, w tej chwili jest ponad setka i to chyba grubo ponad setka w samych Gliwicach, już nie mówiąc o tym, ile jest na Śląsku, ile jest, nie wiem, w całej Polsce. Ten drugi model z kolei polega na tym, że no jest duża kancelaria, która potrzebuje tej siły roboczej, ja to też już widzę u siebie, gdzie my cały czas potrzebujemy jednak tych rąk do pracy, bo spraw jest dużo. No i po prostu zaczynasz pod czyimiś skrzydłami. Wówczas podpisujesz umowę zlecenia, bo tak jak mówiłem, adwokat nie może pracować w stosunku pracy, co nie wyklucza oczywiście założenia jakiejś jednoosobowej działalności i pracowanie na zleceniu, tylko i wyłącznie z jednym klientem.
I teraz gładko przechodząc do tematu, już wiem, jakie są ścieżki kariery, no to ile na tym można zarobić, idąc w tych kierunkach?
No widzisz,
No nie widzę właśnie.
ta pierwsza ścieżka to tak naprawdę no, tam aż po horyzont. Tak naprawdę no, od ciebie tylko zależy, ile będziesz zarabiał.
<laughs> Czyli to jest od ilości spraw, które
No tak naprawdę ilość spraw, ilość obsłużonych klientów, rodzaje spraw, jaki cennik sobie wypracujesz, to wszystko.
cennik swój. To jeszcze zatrzymując się w tym właśnie, w tym, że jesteśmy sami sobie sterem okrętem, to jak siebie wyceniamy? Od sprawy, od godziny poświęconej, wiesz.
Wiesz co, ja staram się, to są różne modele.
Mhm.
Generalnie dla mnie zawsze podstawą jest mój czas, bo czas to pieniądz i tego czasu jest coraz mniej. To jest oczywiste, że mój czas poświęcony musi się przełożyć na pieniądze. Natomiast są pewnego rodzaju sprawy, które można wycenić z góry, wiedząc, ile tej roboty ja muszę poświęcić do tego, żeby daną sprawę wykonać. I zwykle staram się to robić, bo klient też tego oczekuje. On chciałby wiedzieć od razu, ile ta sprawa będzie kosztować, więc staram się to tak robić.
Mhm. Ale jak to wycenić? No bo wiesz, przychodzi na przykład ktoś mówiąc, na przykład mam dom, mieszka, tak jak mówiłeś, tam czterech, nieważne kogo, nieważne kto mieszka, chcemy ich wysiedlić, ale oni mają jakieś na to papiery, bla, bla, bla. No i skąd ty wiesz, czy będziesz nad tą sprawą siedział tydzień, 2 miesiące czy rok?
Znaczy wiesz co, ja mniej więcej wiem, ile będę nad tym siedział i dla mnie w tej chwili już to wynagrodzenie jest powiedzmy w miarę stałe. W miarę stałe, chociaż ono jest też troszeczkę zależne od tego na przykład jaka jest wartość danego sporu, nie?
Mhm. Okej.
Czyli bo tutaj też trzeba sobie powiedzieć, że w takich powiedzmy prostszych sprawach, takich majątkowych, gdzieś, gdzie w grę wchodzą pieniądze, nawet nie prostszych, w zasadzie każdy, gdzie pieniądz jest ten Docelowo jakąś taką wartością, którą chcemy się uzyskać, no to nawet te takie nasze stawki adwokackie wynikające z rozporządzenia, bo mamy takie rozporządzenie, które normuje minimalne stawki, one są zależne od tej wartości.
Prawy.
Wszystko zależy od tego też, gdzie jesteś na tej swojej ścieżce. Na początku wiadomo, że się zarabia mniej, no ale też są mniejsze koszty. Mówię o tej pierwszej ścieżce, musisz pracowników potem utrzymać, musisz kancelarię utrzymać, to wszystko kosztuje i to niemałe pieniądze.
Mhm.
Więc zaczynasz, masz swoją małą kancelarię, ja tak zaczynałem 17 metrów kwadratowych, koszt, nie wiem, 1000 zł, to mogłem zarabiać, nie wiem, 10 tysięcy i byłem super zadowolony, bo miałem powiedzmy tam na czysto jakieś 8 tysięcy czy 7 i to było naprawdę dobrze.
Mhm.
Z czasem i twoje potrzeby rosną, twoje doświadczenie rośnie, twoje koszty rosną. Nawet jak zarobisz...
Ale tu też trzeba cały czas pamiętać, że żeby zarabiać te, powiedzmy, na początku kariery 8 tysięcy na czysto, no to trzeba te 9 lat nic nie zarabiać, powiedzmy, przynajmniej 6, nie?
Tak można powiedzieć, jest ta aplikacja, na której ty pracujesz zwykle i tak, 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 to prawda.
Przynajmniej... No to mówię, 6, 5-6 lat nie zarabiasz nic, ucząc się, wiesz. Więc tu też jest fajna informacja dla moich wszystkich widzów, że jeśli chcecie zarabiać dobre pieniądze, no to można. Tą pracę można znaleźć, można ją wykonywać, tylko trzeba się do tego dostosować i uczyć. Wiadomo, że i bez nauki można duże pieniądze zarabiając, jeśli ma się pomysł na siebie.
Zwłaszcza w tych czasach.
Tak, mając pomysł na siebie, ale no też jest taka możliwość jak Łukasz, czyli powiedzmy nauka, szkolenia, cały czas, no bo teraz też cały czas pewnie musisz tą wiedzę poszerzać.
No dokładnie, mnie interesuje.
Czyli roboty jest dużo, będzie jeszcze więcej, czyli ludzie, którzy chcą wykonywać ten zawód, na pewno robotę znajdą i zarobią, tylko...
Jeszcze więcej. Oj, na pewno, na pewno, ale trzeba znaleźć dla siebie ścieżkę, dla siebie miejsce, no i no dążyć do celu.
Powiedziałeś też, że pracownicy, którzy są w tej kancelarii, mogą się i uczyć, i pracować, i są w wieku studenckim, ale pracują. Jak to wygląda?
Nie dość, że przyjmujemy pracowników, którzy aplikacje odbywają, to jeżeli jest student chętny, żeby swoją wiedzę w zasadzie zdobyć, bo student tą wiedzę ma ograniczoną do tylko i wyłącznie teorii, chce zdobyć wiedzę praktyczną i przygotować się do wykonywania zawodu i zobaczyć, jak wykonywanie zawodu wygląda.
Mhm. Ale jest jakiś profit wtedy, czy to jest tylko jako
Zapraszamy. Jest profit, jest profit. Zdarza nam się, że przyjmujemy typowo praktykantów, którzy faktycznie na studiach potrzebują odrobić, podpisać mu potem odbycie praktyk, no to wtedy faktycznie to się odbywa oczywiście za darmo.
odrobić, odbębnić, tak?
Natomiast jeżeli pracownik, jeżeli student chciałby pracować i faktycznie nam pomagać w tym, co robimy, no to jak najbardziej jest to profit.
Czyli mimo wszystko w tych 5 latach studiowania coś tam sobie dorobić można.
Da się, jeżeli się chce, to nie jest faktycznie powszechne, ale jeżeli się chce i czas na to pozwala, no bo studia dzienne to faktycznie no nie pozwalają na wykonywanie pracy, ale studenci zaoczni zdarza się, że wykonują pracę i mamy tutaj taki przykład. Nasza Sylwia jest studentką
I dzielnie pracuje.
Dokładnie.
Super.
Dokładnie.
Łukasz, ja dziękuję Ci bardzo. Myślę, że ten temat jest tak szeroki, że moglibyśmy z Tobą rozmawiać i 3 odcinki stworzyć i tych problemów poruszasz tyle już od 12 lat i jeszcze będziesz pewnie poruszał dużo więcej, więc w komentarzach, drodzy widzowie, możecie pisać jakieś ciekawostki i to, co Was zaciekawiło w tym materiale, zainspirowało, więc piszcie komentarze, zostawcie łapki w górę, a ja Tobie, Łukasz, dziękuję bardzo, że mogłem tutaj się zjawić, porozmawiać.
Dziękuję bardzo. Oczywiście.
No i wiemy, co ten papuga robi.
<laughs>
Na dzisiaj, moi drodzy, to już wszystko. Myślę, że wyszedł naprawdę ciekawy i taki intensywny materiał o pracy adwokata. Myślę, że ciężko byłoby takie informacje uzyskać gdzie indziej niż na kanale Do Roboty, więc zostawcie łapkę w górę, a jeśli szukacie pracy dla siebie, wchodźcie na serwis OLX, gdzie w kategorii praca taką robotę dla siebie możecie znaleźć. Subskrybujcie kanał Do Roboty i co? Oglądajcie inne materiały, które się tu wyświetlają i do zobaczenia w następnym odcinku.